Witajcie, drodzy fani Gwiezdnych Wojen, w wyjątkowym materiale komiksowym na ziemniaczanym polu komisarza Seva, ponieważ dziś, zgodnie z waszymi sugestiami, zgodnie z waszymi propozycjami, będziemy zajmować wspólnie się tematem zamknięcia dwóch głównych serii komiksowych, a dokładnie rzecz ujmując seria Star Wars oraz Darth Vader. Obie one otrzymały swój 50. zeszyt, zamknęły swoje przygody i dzisiaj postanowiłem w pewien sposób stworzyć materiał, który podsumuje nam w jakiś sposób zarówno zakończenie tych serii, jak i również chciałbym podzielić się swoimi wrażeniami całościowymi. Oczywiście wasze opinie jak najbardziej są mile widziane, więc sekcja komentarzy będzie dla was. Jeżeli chcecie, powiedzmy, poskakać sobie po poszczególnych częściach dzisiejszego materiału, to oczywiście na YouTubie macie spis treści, ponieważ dzisiaj będzie nieco bardziej, powiedziałbym, wrażeniowo, bardziej ogólnikowo, bardziej nie jakieś tam analizowanie bardzo dokładne, tylko dzielenie się, powiedzmy, moimi wrażeniami z tego, jak przebiegły te dwie historie. Tak więc, moi drodzy, nie przedłużam i przejdźmy do dzisiejszego omówienia serii komiksowej z serii Star Wars oraz Darth Vader, obie z 2020 roku. No i zanim przejdę do konkretnego omówienia, pewnego rodzaju wstęp, którym chciałbym w pewien sposób zaznaczyć, że mimo naszej sympatii, antypatii, czy powiedzmy neutralnego podejścia do tego, co dostaliśmy, musimy pamiętać, że mówimy o czymś ważnym w świecie Gwiezdnych Wojen, ponieważ z jednej strony omawiamy kolejną główną ongoingową serię Star Wars, która zawsze będzie fundamentem świata Gwiezdnych Wojen. A nieważne jakim okresie czasowym, nieważne kiedy będzie działa się kolejna nadchodząca ewentualnie seria komiksowa, a jestem pewien na 90 parę procent, że dostaniemy Star Wars 2025, które zacznie się w przyszłym roku. To same te serie komiksowe są z nami od samego początku, jeżeli chodzi o Marvela. Od 2015 roku dostaliśmy pierwszą 75-zeszytową, teraz dostaliśmy tą 50 i dostaniemy kolejną. Z drugiej strony natomiast Vader jest tym ważną istotą, ważną postacią, która jest jedną z najlepiej sprzedających się serii komiksowych ogólnie. Tak więc również oczywiście w krótszych formach, ale dostawaliśmy Dartha Vadera pierwszego dziejącego się po epizodzie czwartym, potem Charlesa Soula, potem miniserie komiksowe, one-shoty, inne tego typu rzeczy, więc absolutnie nie jest nic zaskakującego, że te dwie serie komiksowe z jednej strony Star Wars, z drugiej strony Darth Vader były i są zawsze tak ważne istotnie komiksowo. Druga kwestia to pewnego rodzaju klimat, to pewnego rodzaju otoczka dosyć ważna dla mnie, jeżeli chodzi o czytanie książek czy komiksów gwiezdnowojennych, ponieważ pierwsze serie komiksowe, czy to Star Warsowa, czy to Darth Vader, a potem Soulowy Vader, były z nami w trakcie filmów. One wychodziły w latach 2015-2019, więc wtedy dostaliśmy całą trylogię sequeli, dostaliśmy Łotra 1, dostaliśmy Solo i one w pewien sposób funkcjonowały w tym świecie, były uzupełnieniem tego wszystkiego. Natomiast serie, które dzisiaj się będziemy zajmować, funkcjonowały już w innym czasie, jeżeli chodzi o świat Gwiezdnych Wojen, czasie filmów, seriali animowanych, ale przede wszystkim seriali telewizyjnych, zmian pewnego rodzaju zniszczenia czy erozji wizerunku Lucasfilmu, jeżeli chodzi o firmę produkującą filmy, więc one miały pewnego rodzaju klimat, miały pewnego rodzaju znaczenie. Z drugiej strony, co też nie powinniśmy raczej zapominać i co dla mnie przynajmniej będzie ważne, to fakt, kiedy te komiksy wychodziły w naszym życiu. I jeżeli wszyscy możemy mieć jakiś wspólny łącznik, to pamiętajmy, że te komiksy rozpoczynały swoją przygodę na początku 2020 roku, jeszcze w czasach przedcovidowych. Oczywiście później w związku z całym tym zamieszaniem serie zostały na chwilę wstrzymane, ale potem wróciły. I dla mnie na przykład są one pewnego rodzaju symbolem, czy powiedzmy łączą się z moimi wspomnieniami z oczywiście niestety tym nieszczęsnym covidem, lockdownem, przeprowadzką do nowego mieszkania i tak dalej, i tak dalej. Więc dla mnie zawsze te komiksy są niezwykle usadzone w jakimś okresie czasu, więc to też jest coś, co w pewien sposób wpływa na mój odbiór tego wszystkiego i jak właściwie to funkcjonuje. No i jeden ostatni aspekt, który już może nie jest tak sentymentalny jak poprzedni, ale dosyć ważny, to crossovery, ponieważ zarówno seria Star Wars, jak i Darth Vader były bardzo mocno oczywiście połączone z dużą ilością crossoverów, które dostaliśmy. Wojna Łowców Nagród, Kira oraz jej Szkarłatny Świt, potem Dark Droids. No, generalnie rzecz ujmując, te serie w przeciwieństwie do pierwszych musiały o wiele bardziej łączyć się z innymi seriami komiksowymi i te crossovery były bardzo widoczne, więc to czasami na plus, czasami na minus, czasami niezależnie wpływało mimo wszystko jednak na jakość tego, co dostaliśmy tutaj. Tak więc warto, wydaje mi się, o tych niektórych punktach pamiętać, kiedy analizujemy te serie komiksowe, bo pamiętajmy, że Gwiezdne Wojny komiksowe nie funkcjonują, szczególnie w tych głównych seriach komiksowych, nie funkcjonują w próżni. To nie są miniserie, to nie są one-shoty, to są komiksy, które w pewien sposób trzeba moim zdaniem analizować z nieco szerszego kontekstu. No dobrze, moi drodzy, teraz już jednak po tym przydługim wstępie, którym chyba nie za bardzo wyjaśniłem, o co mi chodzi, ale no generalnie kontekst jest ważny, przejdźmy do omówienia 50. zeszytów. 50. zeszyt serii Star Wars oraz Darth Vader, zaczynając od naszej głównej serii komiksowej, tytularnej Gwiezdnowojennej, która jest dziwna. Znaczy się, zakończenie jest pewnego rodzaju, powiedziałbym, przypowieścią, pewnego rodzaju opowieścią, którą Luke Skywalker mówi, przedstawia swojemu siostrzeńcowi, tak, Benowi Solo, jakiś czas po wydarzeniach oczywiście z epizodu szóstego, kiedy jeszcze nasz młody dzieciak uczy się na bycia Jedi i wujek opowiada mu historię. I nie jestem, szczerze mówiąc, zaskoczony, ponieważ moim zdaniem tak naprawdę seria komiksowa skończyła się już wcześniej na rozprawie sądowej Lando Calrissiana, czy też na upartego niech już będzie ten nieszczęsny mini arc historyczny z Leją, która w końcu się ogarnia i zbiera ekipę, żeby uratować Hana. Czy Charles Soule, nie wiem czy specjalnie, czy niespecjalnie, trochę wkopał się w to zadanie, że ten ostatni zeszyt jest tak naprawdę one-shotem, jest pojedynczą historią, która skupia się na tym, że Luke Skywalker przybywa znów na naszą żywą planetę, gdzie może kontaktować się z świadomościami, duchami, powiedzmy, Jedi, którzy odwiedzili tą planetę wcześniej i spotyka tam Azlina Rella, czyli to jest ten rycerz Jedi, który dosyć sporo miesza w trzeciej fazie The High Republic, który informuje go o tym, że jeżeli chcesz pokonać swojego wroga, czyli patrz Palpatina, jest taki artefakt, który jest bardzo cenny. No i nasza ekipa go zdobywa i okazuje się, że po tym jak udostępnią kawałek DNA, czy powiedzmy krwi swojego celu, to magiczne urządzenie w jakiś sposób, skacząc po różnego rodzaju ludziach, którzy mieli kontakt z tą osobą, znajdzie tą osobę i ją zabije. Problem jest tylko taki, że po drodze skacząc pomiędzy tymi wszystkimi osobami, te osoby również zostaną zabite. No i nasi bohaterowie mają pewnego rodzaju zagwozdkę. Czy poświęcić życie tysięcy, dziesiątek nawet tysięcy ludzi, żeby zabić Palpatina i zakończyć teoretycznie jego rządy, czy mimo wszystko tego nie zrobić i powiedzmy jasne, nadal walczyć z Imperium, ale nie stać się tymi złymi. I oczywiście nasi bohaterowie, jak możemy się łatwo domyśleć, powstrzymują cały ten mechanizm, udaje im się to powstrzymać, udaje im się ostatecznie oszukać w pewien sposób urządzenie, które zostaje następnie gdzieś tam odłożone, a cała lekcja, jaka z tego płynie, to taka, że nie stań się zły, żeby pokonać złych. I generalnie rzecz ujmując, ten zeszyt moim zdaniem jest... Gdyby to była bardziej mistyczna, bardziej szalona, bardziej przypowieść podkręcona, byłbym w stanie to kupić jako one-shot, ale nie działa moim zdaniem to za bardzo jako zakończenie całej serii Star Wars. Znaczy się, mamy tutaj całkiem momenty takie, gdzie Charles Soule po raz udowadnia, dlaczego, znaczy są przykłady, dlaczego ja tak bardzo uwielbiam Charlesa Soula, ponieważ jego na przykład spotkanie Lando Calrissiana ze znudzoną starszą panią w archiwum na Naboo, która tak naprawdę chce pomóc rebelii pokonać Palpatina, jest jednym z lepszych momentów tego zeszytu, czy powiedziałbym nawet najlepszym tego momentem. Dyskusje filozoficzne z jednej strony Chewbacca, który mówi, że tak, trzeba to zakończyć, trzeba zabić Palpatina, ale potem walka o moralność i tak dalej, i tak dalej. To wszystko całkiem sprawnie działa. Cała ta historia, cała ta niepewność Bena Solo na końcu, wujku, czy to rzeczywiście jest prawda, czy nie jest prawda, nawet działa, tylko działa samodzielnie. To nie jest w pewien sposób zakończenie serii komiksowej Star Wars, bo tak jak mówiłem wcześniej, dla mnie zakończeniem jest rozprawa sądowa nad Lando Calrissianem i powiedzmy jego mowa końcowa. To jest zakończenie serii Star Wars, o czym będę mówił później. Nie zmienia to jednak faktu, że dostajemy jednak raczej zeszyt, który Jest w porządku. Jest troszeczkę czuć mimo wszystko to, co czuliśmy już od kilku zeszytów wcześniej, czyli pewnego rodzaju takie ciągnięcie ostatkiem sił, żeby tylko i wyłącznie dokończyć tą serię i mieć z głowy to wszystko. Z drugiej jednak strony, no nie mogę powiedzieć, że działa to jakoś bardzo, bardzo rewelacyjnie, ale też nie mogę powiedzieć, że jest tragicznie. No dobrze, natomiast o wiele prościej będziemy mieli z Darthem Vaderem, bo tak jak cała seria Darth Vader była jaka była, jeżeli czytaliście, to doskonale wiecie i oceniacie tak jak chcecie. Tak samo kończy się finał, który doprowadza nas do wielkiego dopakowania Vadera, który dostaje mnóstwo kryształków i te kryształki sprawiają, że on ma gigantyczną potęgę i mamy znów jego konfrontację z Palpatinem i Sabe, która praktycznie transformuje się w tym zeszycie w pełną Padmę. No i jest jego rozdarcie, które doprowadza go do jakiejś wizji, gdzie on wyobraża sobie, że niszczy Palpatina i tak dalej, ale go ostatecznie nie niszczy, bo Palpatine ma dla niego coś do przekazania. Nie wiem za bardzo co, po prostu Vader po raz kolejny jest całkowicie posłusznym pieskiem u stóp Imperatora i tyle. I sama historia kończy się, powiedzmy oczywiście wielką rozpierduchą ze szturmowcami, z potworkami z Exegolu, z tymi kultystami z Exegolu i tak dalej, i tak dalej. Całkowity typowy Darth Vader, ale kończą się powiedzmy w połowie zeszytu, ponieważ później dostajemy trzy domykające pewnego rodzaju historii. W pierwszej dosłownie, Ochi of Bestoon jest tak wkurzający dla Vadera, że Vader przebudza się ze swojego letargu, spuszcza mu w piernicz i tyle. W drugiej historii mamy Sabę, która zakrada się do Lei, próbuje jej powiedzieć, że ty byś była fajną władczynią, gdybyś się skumplowała z Vaderem i stanęłabyś po jego stronie, i stąd mamy tą taką grafikę, gdzie Leia jest w takiej białej zbroi Vadera. Leia mówi: nie, nie, ja nie walczę o władzę. Sabę ją ogłusza i stwierdza: tak, ty jesteś godną córką Padme Amidali, bo oczywiście nie mówi jej, że znałam twoją matkę, etc., etc. I tak dalej. Więc mamy tutaj takiego pewnego rodzaju podsumowanie wątku Sabe, który ma przedstawić nam na tej zasadzie, że Sabe myślała, że złością i porządkiem i siłą i nienawiścią da się pokonać, a tu trzeba być powiedzmy dobry. Natomiast na samym końcu mamy przygody naszych bohaterów z dzieciństwa Anakina Skywalkera z Mrocznego Widma, którym udało się przeżyć, którzy trafiają z powrotem na Tatooine, wykupują niewolników i w pewnym momencie zostają uratowani przez Ochiego of Bestoon, który zabiera sobie tam te powiedzmy pręty paliwowe z Czarnobyla, zabiera je z powrotem do Vadera i informuje go, że o nie, nie zabiłem ich, bo pewnie byś tego nie chciał. Mówili coś o Anakinie, a Vader mówi cały smutny, że nie, Anakin nie żyje, to już nie ma problemu. Generalnie rzecz ujmując, pewnego rodzaju domykanie wątków nie w ramach jednego zeszytu, tylko różnych opowieści. I co tu dużo mówić, Jakby Darth Vader, jakby o ile te opowieści jeszcze próbują być w jakiś sposób, ta ostatnia nawet całkiem nieźle wypada z niewolnikami, ratowaniem niewolników i tak dalej i to całkiem spokojnie. Cała reszta jest Darth Vaderowa do oczywistości, bo oczywiście Slymore nie zdradziła Imperatora, tylko to wszystko była zagrywka, to był wielki plan Palpatina, żeby znowu zgnoić Vadera i sprowadzić go do pozycji służącego. I tyle. Sabe płacze i już jest praktycznie Padme i tyle. Więc jakby nie spodziewałem się wiele, niewiele dostałem i tyle. Więc seria komiksowa Darth Vader kończy się tak naprawdę jak cała seria. No dobrze, moi drodzy, teraz czas na ogólne podsumowanie obu serii i zacznijmy oczywiście od Star Warsowej. I mam przygotowaną nawet tabelkę z plusami i minusami i chciałbym zacząć od tych pozytywów, które mi się podobały. Bo biorąc pod uwagę to, co wspominałem wcześniej, czyli crossovery, powiązania i tak dalej, podoba mi się mimo wszystko w tej serii komiksowej, jak ona jest różnorodna, jeżeli chodzi o tematykę. Z jednej strony mamy oczywiście rozwój naszych bohaterów, w szczególności Lando i Luke'a, ale mamy też pewnego rodzaju zabawę klimatami związanymi z odbudową floty po porażce na Hoth, gdzie mamy oczywiście cały wątek próby skontaktowania się z innymi flotami przez Leję, zbudowanie nowego szyfru itd., itd. I tam na przykład bardzo podobało mi się ten ciasny w pewien sposób atmosfera niepewności, czy my przeżyjemy to wszystko, czy nie przeżyjemy. Później, tak jak mówię, osobiste, personalne wątki, które albo łączą się z tym wątkiem rebelianckim, albo są całkiem samodzielne, typu Luke Skywalker. Potem mamy w pewien sposób ratowanie zapasów paliwa i tak dalej, i tak dalej. I generalnie rzecz ujmując, ta różnorodność była całkiem przyjemna. Tak jak w pierwszej serii komiksowej dosyć spory problem dla mnie był taki, że przez zdecydowaną większość czasu po prostu mamy naszą grupkę bohaterów, którzy są wszędzie w całej galaktyce. Tak tutaj mimo wszystko staramy się podejść różnie do tematu. Ale nie będę oszukiwał, jeżeli chociaż trochę słuchaliście moich recenzji, to doskonale pewnie wiecie. Dla mnie najważniejszą, najcudowniejszą, najlepszą rzeczą w tej serii komiksowej to jest oczywiście rozwój Lando Calrissiana w pierwszej kolejności, w drugiej Luke'a Skywalkera. Lando Calrissian jest napisany rewelacyjnie. Od człowieka, który rzeczywiście był tym zdrajcą, któremu za bardzo nie można ufać i tak dalej, do jego nie przekonania, tylko on sam dojrzewa do tego, że jest rebeliantem, że chce być rebeliantem. To, o czym on mówi na samym końcu tej serii komiksowej podczas swojej rozprawy sądowej. To, jak to jest zaprezentowane, cała jego relacja z Lobotem, z jego najlepszym przyjacielem, zmiany jego motywacji i tak dalej, są cudowne, są rewelacyjne. Na drugim miejscu, tak jak wspominałem, Luke Skywalker i jego rozwój jako rycerz Jedi. Pewnego rodzaju dorastanie z tego chłopaka, który gdzieś tam się rzucił na Vadera w epizodzie 5, do nie mistrza Jedi, tylko do bardziej świadomego rycerza Jedi, który rozumie, że to nie jest wszystko aż tak łatwe. I mistyczne podróże, krwawienie, odkrwawianie kryształów i tak dalej, i tak dalej. Bardzo, bardzo mi się to podobało. I z drugiej strony, jeżeli chodzi o taki ostatni plus, Amilyn Holdo. I ja wiem, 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 wiele osób jej nie lubi, ale cieszy mnie niezmiernie, że przede wszystkim komiksy i manga, bo Leia Princess of Alderaan, to znaczy manga była na podstawie książki, więc najpierw książka, potem manga, a teraz komiksy, mimo wszystko rozbudowują tą postać i dodają jej na tyle charakteru, żeby spróbować podbudować, dlaczego ona była tak bliską przyjaciółką Lei w epizodzie 8. I to jest całkiem sympatyczny smaczek, który mi się podoba. Amilyn Holdo, która jest dziwna, która jest trochę tajemnicza, trochę dziwna, no po raz kolejny powtarzam, dziwna, przepraszam, ale jednak jest wierząca w całą tą sprawę i wierząca w Leję, to moim zdaniem jak najbardziej działa. Jeżeli natomiast chodzi o minusy, to tak. Ogólnie sytuacja rebelii, bo o ile na początku ten cały mroczny, ciemny taki klimat, duszny, ucieczki przed Imperium, Komandor Zana i tak, Zara i tak dalej, to nawet całkiem sympatycznie działa, ale w drugiej części komiksów prawie zostało zapomniane. Gdyby nie fakt, że dostajemy historię o tym, jak rebelia dowiaduje się o istnieniu drugiej Gwiazdy Śmierci, albo powiedzmy w jakiś tam sposób nawiązania przy wątku z zaginionym transportem paliwa, tego praktycznie w drugiej połowie komiksowej nie ma, albo jest tego naprawdę niewiele, poza może rajdem na Coruscant. To jest coś, co przeszkadzało mi, bo brakuje mi mimo wszystko serii komiksowych, czy też wątków dotyczących tego, jak ta rebelia funkcjonuje na co dzień i jak próbuje przygotować się do bitwy o Endor. No właśnie, jeżeli chodzi o Endor, moim zdaniem mamy całkiem kiepskie wprowadzenie tak naprawdę do epizodu 6, jeżeli mam być szczery. Bo poza wspomnieniem tym, że jest druga Gwiazda Śmierci i jakoś ją musimy pokonać, i poza Leją, która na końcu 49 zeszytu mówi, dobra, to teraz lecimy ratować Hana, nie mamy praktycznie nic. Nie mamy żadnej jakiejś podbudowy i zdaję sobie sprawę, że końcówka z jednej strony skupia się na postaci Lando i powiedzmy Luke'a Skywalkera, z drugiej jednak strony no jest to trochę przeszkadzające, jest to trochę w jakiś sposób przytłaczające, biorąc pod uwagę, ile za przeproszeniem dużych rzeczy działo się w crossoverach między właśnie epizodem 5 i 6, tak jak na przykład, nie wiem, Dark Droid czy Crimson Reign, czy też powiedzmy cała Kira i jej powiedzmy ekipa. No i trzecia wada moim zdaniem to jest no niestety dosyć nierówny poziom. Może nie rysunkowo, bo rysunkowo przez zdecydowaną większość czasu było ok, bez szału, ale fabularnie. Raz lepiej, raz gorzej i bardzo często miałem wrażenie, że Charles Soule musiał wyciągać naprawdę sporo. Czasami miał przestrzeń, żeby napisać to, co chciał napisać, a czasami pisał, bo trzeba napisać crossovery, trzeba coś z czym połączyć i tak dalej, i tak dalej. Więc moim zdaniem on powinien teraz dostać dosyć sporo odpoczynku, żeby się w pewien sposób zregenerował i ewentualnie wrócił do nas z jakąś własną historią, na którą nie będzie takiego parcia, no bo mimo wszystko pisanie głównej serii komiksowej jest obciążone deadline'ami, Wyjątkowo, bo wszystkie serie są obciążone deadline'ami, ale wydaje mi się, że główna najbardziej. I mam nadzieję, że mimo wszystko powróci do nas z bardziej równym i wysokim jednocześnie poziomem. No dobrze, i teraz przechodzimy oczywiście do Dartha Vadera i nie, wbrew pozorom nie będę tutaj krytykował go całkowicie, bo są mimo wszystko rzeczy, kiedy zastanawiałem się, kiedy przygotowywałem się do tego materiału, które mi się podobały. I zacznijmy od tego, że podoba mi się coś, co pojawiało się bardzo często w analizie w książce, gdzieś ją miałem na półce, ale oczywiście mi zaginęła, jest The Rise and Fall of the Galactic Empire, ponieważ tam twórca bardzo mocno zaznaczył, że Imperium per se nie było celem Palpatina. Imperium było tylko i wyłącznie narzędziem w jego rządzeniu. I moim zdaniem seria komiksowa Darth Vader bardzo solidnie to pokazuje, że tak naprawdę codzienne sprawy, czy tak naprawdę Imperium nie ma znaczenia w momencie, kiedy Palpatine ma coś zaplanowane względem Vadera, to wszystko jest pewnego rodzaju gra. To jest tak naprawdę tylko i wyłącznie zabawki, którymi Palpatine się bawi, łącznie z samym Vaderem. Druga rzecz, która mi się podoba, to tak naprawdę wewnętrzne zepsucie imperium, czy pewnego rodzaju dysfunkcyjność tego organizmu państwowego, jeżeli tak to mogę nazwać, bo nawet jeżeli założymy, że rzeczywiście są ludzie, którzy chcieliby, żeby to imperium było twarde, ale porządne, solidne, bezpieczne, to te osoby, za chwilę do nich przejdę, nie mogą za bardzo działać, bo sam system imperialny na to nie pozwala. W pewien sposób nie ma jakiegoś zwierzchnictwa, nie ma jakiegoś pilnowania, żeby rzeczywiście był porządek, tylko jest całkowicie system totalitarny i to naprawdę nieźle momentami jest pokazywane w tej serii komiksowej. No i to jest co najlepsze, co pojawiło się raczej pod koniec tej serii komiksowej, czy też w drugiej jej połowie, mianowicie wątek tego, że wśród imperialnych są imperialni, którzy wierzą w porządek, którzy chcą wierzyć w solidne państwo, które powiedzmy pilnuje porządku, sprawiedliwości, dba o obywateli itd., itd., ale są oni sfrustrowani całym tym istniejącym systemem. Mniej lub bardziej, bo oczywiście oni też mają swoje wady, oni też mają swoje problemy, ale sam fakt tego, że rzeczywiście jest pewnego rodzaju opór i niechęć wobec korupcji czy niesprawnego działania tego organizmu, jakim jest imperium, to jest coś, co nawet wypadało całkiem, całkiem nieźle. No dobrze, ale tak naprawdę na minus jest cała reszta. I co mnie najbardziej boli, to chyba to, jak niesamowicie przedłużona na siłę jest to seria komiksowa. Ponieważ praktycznie każdy ark historyczny, który dostajemy, jest powtarzany. W każdym arku historycznym Vader próbuje zemścić się, czy powiedzmy próbuje zbuntować się przeciwko Palpatinowi. Po drodze musi zabić jakieś 3-4 potworki kosmiczne, kałamarnice najczęściej. Potem okazuje się, że tak naprawdę to wszystko było zaplanowane przez Palpatina i on znowu sprowadza do zera Vadera i cały cykl nam się powtarza 4-5 razy w ramach całej serii komiksowej. Memiczność w pewnym momencie tego jest absurdalnie śmieszna, bo o ile jeszcze punkt wyjścia, że Vader bada, dlaczego jego syn według niego jest słaby i tak dalej, i tak dalej, ma nawet jakieś, powiedziałbym, uzasadnienie, ma nawet jakiś pomysł, ale Bardzo szybko staje się meme, staje się dowcipem i powiedzmy te nieszczęsne odwracanie czy wracanie do tego, że Darth Vader jest Anakinem Skywalkerem, nie działa moim zdaniem i rysunki na pewno temu nie pomagają, a głupoty typu przeskakiwanie kolejnych i kolejnych i kolejnych poprzeczek typu dwa razy lecimy na Exegol i kałamarnice i wielkie lasery, jakieś rzeczy ładowane kyberem z Exegolu i tak dalej, nie działa. I to jest strasznie męczące, to jest strasznie dziwne. A nad tym wszystkim jeszcze skacze, chichocze i wydurnia się całkowicie beznadziejnie moim zdaniem Ochi of Bestoon, Sly Moore, która nawet może miałaby jakiś potencjał, czasami te zagrywki jakieś tam polityczno-imperialne są może nawet niezłe, ale bardzo, bardzo, bardzo szybko się wystrzeliwują. Generalnie rzecz ujmując, no niestety, zdecydowana większość serii komiksowej Darth Vader dla mnie jest po prostu bardzo, bardzo, bardzo słaba. No dobrze, moi drodzy, tak więc dotarliśmy do podsumowania zakończenia przygód z główną serią komiksową Star Wars oraz serią komiksową Darth Vader. Star Wars, mimo wielu problemów, mimo różnego rodzaju niedopracowań, wad i tak dalej, moim zdaniem jest solidną, dosyć wartościową lekturą w większości przypadków, w większości opowieści. Moim zdaniem dla samego wątku Lando Calrissiana czy Luke'a Skywalkera warto przemęczyć się przez gorsze momenty spadkowe. Natomiast Darth Vader, jeżeli chłoniecie wszystko, co jest z Vaderem, jeżeli wszystko, co jest z tym bohaterem, lubicie i nie przeszkadzają wam różnego rodzaju głupotki, albo lubicie, powiedzmy, dosyć głupie i jakby, powiedzmy, edgy komiksy, no to Darth Vader może wam się spodobać. Ale ja naprawdę niesamowicie się męczyłem i cieszę się niezmiernie, że ta seria komiksowa się zakończyła. A co będzie dalej? No cóż, ruszyło The Battle of Jakku, pierwszy zeszyt za nami, niedługo będę się nim zajmował na kanale. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale i tak cały czas tak naprawdę czekam na główne zapowiedzi na przyszły rok, co zajmie miejsce przede wszystkim w serii komiksowej Star Wars, no i w jakiej formie, bo jestem przekonany raczej tak niż nie, że Darth Vader prędzej czy później będzie musiał do nas powrócić. Tak więc, moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie, zapraszam was do komentowania i standardowo, jeżeli podoba się to, co robię na kanale, możecie wesprzeć moją działalność, stawiając mi wirtualną kawę, do której link znajdziecie w opisie tego materiału. Jeszcze raz wielkie dzięki, do zobaczenia wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z wami. Na razie, cześć!